Szóstej muzycznej ćwiartki w Pile. Bieg ćwierćmaraton na 10 km ulicami Piły.
Nie złapało!
Przed chwilą odpalił, ale ponieważ wśród zawodników są naprawdę starzy wyjadacze, to ja myślę, że nie mamy wcale tak wiele czasu na relaks. Szykujemy się do ostrego kibicowania, ponieważ za pół godziny, może pół godziny z lekkim hakiem, spodziewamy się na mecie pierwszych finiszujących. Trzymamy kciuki, aby wszyscy dobiegli cali i zdrowi. Ale moi drodzy, gorąco, gorąco dopingujemy. Pierwsza dwudziestka, druga pętla za wami. Przywitamy ich brawami, dodajmy im sił. Ręce, trąbki, łapki, wszystkie instrumenty dopingujące w ruch. Wielkie brawa dla dwóch niebieskich. I dodajemy sił w kolejnej czwórce. Gońcie, gońcie, gońcie tą brawurową ucieczkę. Jesteśmy z wami. Wszystkiego najlepszego. Wielkie, wielkie brawa. 13. Wielkie, wielkie brawa dla niego. Kolejna grupa zawodników, którym dodajemy energii. Wielkie brawa! Przebieżka, a dla innych jest to prawdziwe wyzwanie. Wszystkich dopingujemy jednakowo, wszystkim życzymy jak najlepszych wyników, przede wszystkim życiowych rekordów i dobiegnięcia do mety w dobrej formie z uśmiechem na twarzy. Wielkie oklaski dla wszystkich, wielkie oklaski dla biegaczy dwunożnych oraz brawa dla czworonożnych.
Wielkie, wielkie brawa dla zwycięzcy! Dopingujemy tych, którzy kończą drugą pętlę. Tymczasem bieg z takim animuszem, w takim tempie, że mało brakowało, abym tego to nie zauważył. Co za potęga! Z numerem 268 Krzysztof Szymanowski. Skąd? Krzysztof Szymanowski z Kościana. Wielkie gratulacje dla Krzysztofa Szymanowskiego. A oto mamy zawodnika, który zajmie nam drugie miejsce. Zostaje na podium numer 2.
Łukasz.
Brawa dla Łukasza. Łukasz z Lipnicy. Wielkie brawa dla Łukasza. Z numerem 4 to jest drugie miejsce. A nadal nie widać zawodnika, który wbiegnie na podium jako trzeci. Jest! Jest, jest! Z numerem 2! Z numerem 2 Kamil Linka, Krustowo. Brawa dla Kamila! Trzecie miejsce na szóstej muzycznej ćwiartce. Podium jest twoje, Kamil Linka, Klub Sportowy Gwardia Piła. Wielkie brawa. Mikołajczak z Kościana. Czwarty na mecie. Jest i piąty, numer startowy 492. Oznacza, że na metę wbiega Aleksander Hoffman. Jastrowie, a zaraz za nim z numerem 206 Mariusz Plesiński, Świętoszów. I kto zajął szczęśliwe miejsce siódme? Ach, jakiż on jest zmęczony. Muszę się bardzo pochylić, żeby dorzeć numer 295. Tomek Marciniak. Tak jest, Tomek Marciniak. 598 należy do Jakuba Filipiaka. Osiek nad Notecią. Brawa dla Jakuba. Zbliża się wielkimi krokami Zbigniew Błaszczyk ze Szczecinka. I to jest dziewiąta, jeśli się nie mylę, pozycja, a pierwszą dziesiątkę klasyfikacji generalnej właśnie brawurowo zamyka Robert Gerke z Chodzieży. Brawa dla Roberta. Wielkie oklaski. I numer 11 to jest 576, start Damian Wesołowski, Piła. Otwiera drugą dziesiątkę. To jest cały czas ścisła czołówka. To są najlepsi. Jest numerem trzecim. Pierwsza dama szóstej pilskiej ćwiartki muzycznej. Antonina Richter, Szczecinek. Antonina, serdecznie, serdecznie, serdecznie Ci gratulujemy. Jest druga dama dzisiejszego wyścigu. Z numerem pierwszym ukończyła ten wyścig Sara Gawlak. Klub Sportowy Gwardia Piła. Rodowita Pilanka na mecie, druga wśród dam. Wielkie brawa dla Sary.
Pozostało do obsadzenia trzecie miejsce na podium dla pań. Brawa dla Mileny, to jest czwarte miejsce wśród dam. Piąte miejsce w kategorii dla dziewcząt. 675 numer startowy. Kto go dumnie nosi na klacie? Angelika Smolarz, Krajenka, Klub Sportowy Gwda Piła. Brawo dla Angeliki. To jest cały czas ścisła czołówka wśród dziewcząt. Jakże wesoło, jakże sympatycznie. Widzę zmęczenie, widzę wysiłek, ale widzę wielką satysfakcję i wielką radość na twarzach finiszujących zawodników. 208 była to Ania Posianek z Piły, oczywiście z Piły.
O, dziękuję Ci bardzo.
Jeszcze tylko kilka kroków. Jeszcze kilka Karpol. Już biegli w sztafecie, teraz biegną na 10 kilometrów. Witamy na mecie, witamy na mecie i dajcie z siebie wszystko na tych ostatnich metrach, na tych ostatnich krokach. Witamy na mecie! Cieszymy się, że jesteście z nami. Szósta muzyczna ćwiartka w Pile jest wasza. Czarne Pantery również Piła. To jest wasz bieg i to jest wasz dzień. Ostatnie metry! Jesteście z nami! 25. Piotrek Przybylski z Piły. Brawa, brawa, brawa dla Piotra Przybylskiego. 416. Kamila Posianek, Polaki Piła. Wielkie brawa, wielkie brawa dla tych zawodników. Właśnie kończą szóstą muzyczną ćwiartkę. Meta jest wasza, dużo siły na ostatnich metrach. Serdecznie wam gratulujemy. Murowana Goślina biega. Witamy kolejną przedstawicielkę Murowanki. L, również z Piły. Gratulacje za pomysłowość i zaangażowanie młodzieży. Bardzo się cieszymy. Witamy wszystkich na mecie. Witamy was na mecie. Gratulujemy.
Biegam od 15 roku życia, czyli prawie 47 czy 8 lat. Zacząłem w czasach licealnych, wciągnęło mnie to, robię to systematycznie. Może nie od razu startowałem w zawodach, ale Rekreacyjnie, regularnie, 2 do 3 razy w tygodniu. Od 8-9 lat starty w zawodach, 156 czy 7 startów.
Biegamy? Bo lubimy. Bo lubimy.
Witamy serdecznie, Darmet Team, pozdrawia z Chodzieży, biegamy, bo lubimy, mamy wspaniały zespół, dołączcie do nas.
Zapraszamy. Zapraszamy. Bieganie jest super. Ciężko. Ciężko, ale dałyśmy radę. Polecamy. Który bieg? Dużo już ich było.
Nie pamięta na pewno, bo medali mamy dużo trochę. Chodzieskiego starostę pozdrawiamy.
To był mój debiut. Pierwszy raz 10 z pomiarem takim oficjalnym, więc uznaję rekord życiowy na 10 km w tej chwili, godzinę i minutę. Pierwszy raz. Wczoraj biegłam w Toruniu, też zrobiłam na 5 km życiówkę, muszę się pochwalić, 29,21. Także fantastycznie, bardzo się cieszę, tu jestem z całą ekipą moich znajomych. Fantastyczne przeżycie.
Jestem z Murowanej Gośliny. Biegło się bardzo sympatycznie, miło. Warunki no gorąco, trochę wietrznie, ale było bardzo dobrze.
Serdecznie gratulujemy i wszystkim, wszystkim.
Jest spory wiatr jednak. I tak połowę trasy to się biegnie pod wiatr, ale za to finisz jest z górki i z wiatrem, więc całkiem fajnie.
Jesteśmy z Piły, biegniemy szósty raz. Ja piąty, mąż szósty.
Dzisiaj zintegrowanie razem z dzieckiem biegliśmy, także z wózkiem.
A do mety zbliżają
ale dobiegliśmy, także szczęśliwi.
Marta i Michał Z Chodzieży.
Pełni endorfin.
Z Wrocławia ja jestem. Bardzo fajnie. Piękny bieg, piękna pogoda i najlepsze towarzystwo. Ja jestem drugi raz. Tutaj w Pile drugi raz.
A w ogóle?
4 lata. 4 lata. 4 lata.
Skąd jesteś? A ja ze Skórki, spod Piły.
Agata Wilczyńska.
Jestem z Piły. Biegało się bardzo dobrze, pogoda dopisała, także następny bieg na pewno skorzystam.